Samotność. Jakiż zachwycający to wieczór, którego rozkosz całe ciało wchłania każdym swym porem, niby jednym zmysłem. Przechadzam się pośród natury, mając przedziwne uczucie wolności. Jestem jej cząstką. Idąc kamienistym brzegiem stawu tylko w koszuli, aczkolwiek jest chłodno, pochmurno i wietrznie, nie dostrzegam niczego szczególnego, co by przykuło moją uwagę. Stopiłem się z żywiołami. Duże żaby dmą w trąby, aby obwieścić swe wkroczenie w noc. Wiatr szemrze nad wodą, niosąc śpiew kozodoja. Porozumienie, jakie odczuwam z drżącymi liśćmi olchy i topoli, niemal zapiera mi dech. Atoli spokój mój, podobnie jak stawu, nie został zmącony, jedynie zafalował. Owe delikatne falki, którymi wieczorny wiatr pomarszczył staw, niczym nie przypominają fal sztormowych, podobnie jak nie przypominałaby ich tafla gładka, niby lustro. Mimo że zapanowały już ciemności, wiatr grasuje i huczy po lesie. Fale biją o brzeg, jakieś stworzenia kołyszą śpiewem do snu pozostałą część natury. Nigdy cała nie zażywa odpoczynku. Czuwają najdziksze zwierzęta i polują na żer. Lis, skunks i królik buszują bez strachu po polach i lasach. Są strażnikami natury, łącznikami poszczególnych dni aktywnego życia. Gdy powracam do domu, zastaję ślady gości, którzy pod moją nieobecność zostawili wizytówki, czy to bukiet kwiatów, czy to wieniec z jodły, czy imię wypisane ołówkiem na żółtym liściu orzecha włoskiego, czy drewienko. Ci, którzy rzadko chodzą po lesie, chwytają w rękę jakąś jego cząstkę, aby bawić się nią po drodze, potem zaś albo specjalnie, albo przypadkiem zostawiają ją u mnie. Ktoś odarł z kory wierzbową witkę, zwinął ją w pierścień i porzucił na moim stole. Zawsze poznawałem, czy pod moją nieobecność ktoś zawitał, a to po zgniecionych gałązkach bądź trawie, a to po śladach stóp. Płeć, wiek lub gatunek gości rozpoznawałem na ogół po jakimś drobiazgu, po upuszczonym gdzieś kwiatku, po wiązce trawy zerwanej i porzuconej nawet hen na torach kolejowych odległych o pół mili, lub też po snującym się zapachu cygara czy fajki. Powiem więcej. Woń dymu fajkowego często powiadamia mnie, że odległym o sześćdziesiąt prętów gościńcem wędruje podróżny.
Zazwyczaj mamy dokoła siebie dość przestrzeni. Nasz horyzont nigdy się nie zacieśnia wokół naszych łokci. Gęsty las nie podchodzi aż pod nasze drzwi, staw podobnie. Zawsze bowiem mamy dookoła siebie polanę, znajomą, wydeptaną przez nas samych, w taki czy inny sposób dostosowaną czy ogrodzoną, odebraną naturze. Dlaczegoż ludzie pozostawili do mojego użytku ten ogromny teren, obwód kilku mil kwadratowych nieuczęszczanego lasu? Od najbliższego sąsiada dzieli mnie mila. W okolicy nie widać ani jednego domostwa, chyba że ze szczytów pagórków, które to same odległe są od mojego domu o pół mili. Horyzont mój tworzą lasy i w jego kręgu pozostaję zupełnie sam. Z jednej strony mam odległy widok torów kolejowych podchodzących pod sam staw, z drugiej płot biegnący wzdłuż leśnej drogi. Niemniej jednak okolica, w której żyję, przypomina na ogół takie pustkowie, jakim jest preria. W równym stopniu to Azja czy Afryka, co Nowa Anglia. Mam jak gdyby własne słońce, księżyc i gwiazdy. Mam swój własny mały świat. W nocy podróżni nie mijali mojego domu ani nie pukali do drzwi częściej, niż gdybym był pierwszym czy ostatnim człowiekiem. Chyba że wiosną, kiedy to od czasu do czasu przychodził ktoś z miasteczka łowić miętusy. Oczywiście większych połowów dokonywał w Waldenie własnej natury, a na haczyk nadziewał przynętę z ciemności. Niebawem jednak się wycofywał, powracając do domu zazwyczaj z lekkim koszem, aby zostawić mnie i mrokom świat cały dokoła. Przypis Thomas Gray, elegia napisana na wiejskim cmentarzu, przełożył Jerzy Pietrkiewicz. Czarnego jądra ciemności człowiek nigdy nie sprofanował swoją obecnością. Myślę, że ludzie nadal się boją ciemności, chociaż powieszono już wszystkie czarownice i wkroczyło chrześcijaństwo w blasku świec. Wszelako wiem z doświadczenia, że najmilsze i najserdeczniejsze, najbardziej niewinne i zachęcające towarzystwo można znaleźć w każdym tworze natury. Znajdzie je nieszczęsny mizantrop i największy melancholik. W najczarniejszą melancholię nie popadnie ten, kto żyje pośród natury, albowiem znajduje w niej spokój dla swych zmysłów. Jeszcze się nie zdarzyła taka burza, która by dla zdrowego, niewinnego ucha nie była eolską muzyką. Nic nie zdoła wtrącić prostodusznego i dzielnego człowieka w otchłań pospolitego smutku. Ciesząc się przyjaźnią pór roku, ufam, że życie nigdy nie stanie się dla mnie ciężarem.
Drobny deszcz, który skrapia dziś moją fasolę i nie pozwala mi wyjść z domu, nie jest ponury i melancholijny. Mnie bowiem również dobrze robi. Wprawdzie przeszkadza mi okopywać fasolę, lecz jest o wiele bardziej pożyteczny, aniżeli to moje okopywanie. Gdyby padał tak długo, że nasiona w ziemi zaczęłyby gnić, a na nizinach niszczałyby kartofle, to i tak byłby pożyteczny dla trawy rosnącej na wyżynach, a będąc pożyteczny dla trawy, przedstawiałby również wartość dla mnie. Czasem, gdy porównuję się z innymi ludźmi, wydaje mi się, że jestem bardziej aniżeli oni faworyzowany przez bogów, poza wszelkimi bezludnymi okolicami, o których mi wiadomo. Jak gdybym otrzymywał z ich rąk poręczenie i zapewnienie niedane moim ziomkom, jak gdybym miał specjalną ochronę i przewodnika. Nie pochlebiam sobie, lecz jeżeli to możliwe, oni schlebiają mnie. Nigdy nie czułem się samotny ani w najmniejszym stopniu zgnębiony przez uczucie samotności, prócz jednego razu, a było to kilka tygodni po moim sprowadzeniu się do lasu. Wówczas ogarnęły mnie na godzinę wątpliwości, czy aby zachować pogodę i zdrowie nie powinienem koniecznie żyć w bliskim sąsiedztwie człowieka. Nieprzyjemnie czułem się sam. Zarazem jednak miałem świadomość, że popadanie w taki nastrój to lekkie szaleństwo i przewidywałem szybko się z niego wydobyć. Padał drobny deszcz, a ja, zajęty swoimi myślami, nagle zdałem sobie sprawę, że wszak w samej naturze znajduję przemiłe i dobroczynne towarzystwo. W głuchym kapaniu kropel, w każdym dźwięku i widoku wokół domu, bezgraniczną, niewytłumaczalną życzliwość, która niespodzianie zaczęła mnie pokrzepiać, niby atmosfera, aż korzyści, jakie według swoich wyobrażeń mógłbym czerpać z towarzystwa człowieka, stały się nieistotne. I od tego czasu nigdy nie powróciłem do nich myślą. Każda igiełka sosny wzbierała i nabrzmiewała sympatią i okazywała mi przyjaźń. Tak wyraźnie uświadomiłem sobie, że otacza mnie coś pokrewnego, że istnieje to nawet w scenach, które przywykliśmy nazywać gwałtownymi i strasznymi, że najbliższe więzy krwi i człowieczeństwa nie łączą mnie z żadną osobą ani mieszkańcem miasteczka, iż pomyślałem, nigdzie i nigdy nie będę się już czuł obco. Niewczesny lament trawi żałobników, policzone ich dni w krainie żywych, piękna córko Toskara. Przypis The Genuine Remains of Ossian, Londyn tysiąc osiemset czterdzieści jeden.
Najprzyjemniejsze swoje godziny spędzałem podczas długich wiosennych lub jesiennych burz, które nie pozwalały mi wychodzić z domu całe popołudnia, a także przedpołudnia, i koiły mnie swoim nieprzerwanym grzmieniem i bębnieniem deszczu o dach. Również wówczas, gdy wczesny zmierzch wkroczył w długi wieczór i wiele moich myśli miało czas się ukorzenić i rozwinąć. Skoro padały te wędrujące na północny wschód deszcze, które poddały próbie domy w miasteczku, a służące zmuszały do stania w pogotowiu na progu z wiadrami i ścierkami do zbierania lejącej się strumieniami wody, ja siedziałem za drzwiami mojego małego domu, całego stojącego otworem, i napawałem się poczuciem bezpieczeństwa, jakie mi dawał. Podczas jednej strasznej burzy piorun strzelił w wysoką sosnę smołową po przeciwnej stronie stawu, ryjąc w niej od góry do dołu łatwo widoczny, doskonale regularny, spiralny rowek, głęboki na cal, czy może więcej, a szeroki na cztery pięć cali, podobny do takiego, jaki żłobi się na laskach. Pewnego dnia znów tamtędy przechodziłem i zdjęła mnie groza, gdy spojrzawszy w górę ujrzałem owo piętno bardziej widoczne aniżeli kiedykolwiek, wyryte straszliwym, bezlitosnym piorunem, który strzelił przed ośmiu laty z nieszkodliwego nieba. Często ludzie tak do mnie mówią: musisz się tam czuć samotny i pewnie ciągnie cię do towarzystwa w deszczowe i śnieżne dni, zwłaszcza wieczorem. Wówczas kusi mnie, aby im powiedzieć: cała ta ziemia, którą zamieszkujemy, jest jedynie punktem we wszechświecie. Jak daleko od siebie, myślicie, bytują dwaj najbardziej oddaleni mieszkańcy tamtej gwiazdy, której średnicy nie sposób zmierzyć naszymi przyrządami. Dlaczego miałbym się czuć samotny? Czyż nasza planeta nie znajduje się na drodze mlecznej? Zadaliście pytanie, które nie wydaje mi się najważniejsze. Jakiego rodzaju przestrzeń oddzielająca człowieka od jego braci sprawia, że czuje się samotny? Jak wiem z doświadczenia, nawet największy wysiłek nóg niewiele przybliży do siebie dwa umysły. Najbliżej czego mieszkalibyśmy najchętniej? Z pewnością nie w sąsiedztwie zbyt wielu ludzi, nie w pobliżu dworca, poczty, baru, zboru, szkoły, sklepu, Beacon Hill czy Five Points. Przypis Beacon Hill, wzniesienie w Bostonie, na którym stoi jeden z budynków państwowych. Five Points, część śródmieścia Nowego Jorku, która słynęła z nędzy i wysokiej przestępczości.
Z pewnością nie w sąsiedztwie zbyt wielu ludzi, nie w pobliżu dworca, poczty, baru, zboru, szkoły, sklepu, Beacon Hill czy Five Points, gdzie ludzie najczęściej się gromadzą, lecz jak najbliżej niewysychającego źródła naszego życia, z którego, jak nas nauczyło całe nasze doświadczenie, ono właśnie wypływa. Podobnie jak wierzba, która stojąc nad wodą wypuszcza korzenie w jej kierunku. Dla każdej natury miejsce to będzie odmienne, lecz właśnie w nim mądry człowiek wykopie sobie piwnicę. Pewnego wieczoru wyprzedziłem na drodze prowadzącej nad Walden pewnego mieszkańca naszego miasteczka, goniącego parę byków na jarmark. Zgromadził to, co się zwie niezłym majątkiem, choć nigdy nie widziałem tej jego posiadłości w pełnej krasie. A teraz zadał mi pytanie, jak mogłem podjąć decyzję zrezygnowania z tylu życiowych wygód. Odparłem, że ponad wszelką wątpliwość zadowala mnie takie życie. I wcale nie żartowałem. Poszedłem spać do domu, pozostawiając go na drodze, którą musiał po ciemku brnąć przez błoto do Brighton czy Bright Town i nie miał widoków na dotarcie tam wcześniej, aniżeli rankiem. Przypis: Brighton, przedmieście Bostonu, gdzie wówczas znajdowało się wiele rzeźni. Bright Town, nieprzetłumaczalna w zestawieniu z nazwą Brighton gra słów. Wiele ulubionych byków w tamtych czasach farmerzy nazywali Bright, jasny, Town, miasto. Gdyby martwego człowieka czekała perspektywa przebudzenia się, czyli powrotu do życia, nie miałby żadnych wymagań co do czasu i miejsca, w którym mogłoby to nastąpić. Owo miejsce jest zawsze to samo, nieopisanie miłe wszystkim naszym zmysłom. Przeważnie godzimy się na to, aby na nasze codzienne sprawy składały się jedynie wydarzenia drugorzędne i przemijające. W istocie one tylko rozpraszają naszą uwagę. Najbliższa wszelkiej rzeczy jest siła kształtująca ich istnienie. Tuż obok nas dokonuje się nieustannie działanie najdonioślejszych praw. Tuż obok nas nie stoi robotnik, którego najęliśmy i z którym tak lubimy gwarzyć, lecz ten, którego jesteśmy dziełem. Jakże ogromny i głęboki jest wpływ eterycznych mocy niebios i ziemi. Przypis Konfucjusz, Doktryna Środka. Usiłujemy je dostrzec, lecz ich nie widzimy. Usiłujemy je usłyszeć, lecz ich nie słyszymy. Nie można ich oddzielić od substancji rzeczy, z którymi są zespolone.
Za ich sprawą w całym wszechświecie ludzie oczyszczają i uświęcają swoje serca oraz przybierają odświętne odzienie, aby złożyć ofiary i dary swoim przodkom. To ocean eterycznych mądrości. Są wszędzie, ponad nami, ze strony lewej i prawej, otaczają nas zewsząd. Konfucjusz, Wiosny i Jesienie albo Kronika państwa Lu. Jesteśmy przedmiotem eksperymentu, który niewiele mnie interesuje. Czyż w takich okolicznościach nie możemy się przez chwilę obejść bez towarzystwa plotek, mieć naszych własnych, rozweselających myśli? Konfucjusz słusznie powiada, cnota nie pozostaje niby porzucona sierota, musi z konieczności mieć sąsiadów. Za sprawą myśli możemy stanąć obok siebie w pełni władz umysłowych. Świadomym wysiłkiem umysłu możemy trzymać się na uboczu postępków i ich konsekwencji. Wówczas wszystko, dobro i zło, przepływa obok nas niczym potok. Nie jesteśmy w pełni związani z naturą. Mogę być albo drewnem płynącym nurtem strumienia, albo Indrą spoglądającym na to z nieba. Przypis Indra w panteonie wedyjskim Bóg nieba, burzy i wojny. W hinduizmie znaczenie jego zmalało na rzecz głównej trójcy bóstw Brahma, Wisznu, Shiva. Może mnie poruszyć przedstawienie teatralne, a z drugiej strony mogę pozostać całkowicie nieporuszony rzeczywistym wydarzeniem, które niby o wiele bardziej mnie dotyczy. Znam siebie tylko jako istotę ludzką. Można by rzec scenę dla myśli i uczuć. I jestem świadom pewnej dwoistości, dzięki której mogę stanąć tak daleko od siebie, jak od innej osoby. Niezależnie od intensywności doznań wiem, że część mojej osoby pozostaje krytyczna. Nie jest jak gdyby częścią mnie, lecz obserwatorem, który nie bierze udziału w moich doznaniach, tylko je rejestruje. W takiej samej mierze to ja, w jakiej może to być ktoś inny. Gdy dramat życia, a może i tragedia, dobiega końca, obserwator odchodzi własną drogą. Dla niego był to jedynie rodzaj fikcji, jedynie dzieło imaginacji. Niekiedy przez ową dwoistość łatwo stajemy się kiepskimi sąsiadami i przyjaciółmi. Przebywanie przez większość czasu w samotności wychodzi mi na zdrowie. Towarzystwo, nawet najlepsze, po niedługim czasie nuży i rozprasza. Uwielbiam być sam. Nigdy nie poznałem towarzysza, który byłby tak towarzyski jak samotność. Gdy jedziemy za granicę i obracamy się wśród ludzi, bywamy przeważnie bardziej samotni, aniżeli wówczas, gdy pozostajemy we własnych mieszkaniach.
Człowiek, który rozmyśla czy pracuje, zawsze jest sam, przeto uszanujmy jego wolę. Samotność nie mierzy się w milach oddzielających człowieka od jego braci. Prawdziwie pracowity student jednego z tłocznych uli Cambridge College, mowa o Uniwersytecie Harvarda, jest samotny niby derwisz na pustyni. Farmer może przez cały dzień pracować sam na polu czy w lesie, kopiąc motyką lub rąbiąc drwa i bynajmniej nie musi się czuć samotny, albowiem ma zatrudnienie. Gdy jednak wraca wieczorem do domu, nie potrafi usiąść sam w pokoju na łasce swoich myśli, lecz musi przebywać tam, gdzie ma na widoku swoją rodzinę, gdyż tylko wówczas odpocznie i, jak mu się zdaje, wynagrodzi sobie całodniową samotność. Dlatego też dziwi się, jak to możliwe, aby student przebywał sam w domu przez cały wieczór i większą część dnia, nie odczuwając nudy ani handry. A liści nie zdaje sobie sprawy z tego, że ówże student właśnie w domu pracuje na swoim polu i rąbie drwa w swoim lesie, podobnie jak farmer w swoim. Potem zaś szuka takiego samego odpoczynku jak ten ostatni, z tym, że może w bardziej stężonej formie. Towarzystwo to przeważnie rzecz tandetna. Spotykamy się po bardzo krótkich przerwach, kiedy upłynęło jeszcze zbyt niewiele czasu, abyśmy mogli zyskać dla siebie nową wartość. Spotykamy się trzy razy dziennie przy posiłkach i częstujemy nawzajem nową odmianą tego samego spleśniałego sera, którym sami jesteśmy. Aby te częste spotkania były znośne, aby nie dochodziło do otwartej wojny, musieliśmy ustanowić pewien zestaw zasad nazywany etykietą i dobrymi manierami. Spotykamy się na poczcie, na wieczorku towarzyskim i co wieczór przy kominku. Żyjemy w ciasnocie, wchodzimy sobie w drogę i potykamy się o siebie, tracąc tym samym, mam wrażenie, po trosze wzajemny szacunek. Rzadsze spotkania z pewnością zaspokoiłyby naszą potrzebę utrzymywania ważnych i serdecznych kontaktów. Weźmy robotnice fabryczne. Nigdy same, prawie nigdy nie pogrążone w marzeniach. Lepiej by było, gdyby na jedną milę kwadratową przypadał tylko jeden człowiek, podobnie jak tu, gdzie ja mieszkam. O wartości człowieka nie stanowi jego skóra, to też nie musimy go dotykać. Znam opowieść o człowieku, który choć zabłądził w lesie i umierał pod drzewem z głodu i wyczerpania, nie czuł się aż tak bardzo samotny dzięki groteskowym wizjom, jakie roztaczała przed nim chora w osłabionym ciele wyobraźnia. Wierzył, że są rzeczywistością. To też zdrowe ciało i umysł przez swą siłę mogą dodawać nam nieustannie otuchy, zapewniając podobne, a liści bardziej normalne i naturalne towarzystwo, dzięki czemu przekonamy się, że nigdy nie jesteśmy sami.
W moim domu otacza mnie liczne towarzystwo, zwłaszcza rano, gdy nie mam gości. Chciałbym tu użyć kilku porównań, które mogą dać wyobrażenie o mojej sytuacji. Nie jestem bardziej samotny aniżeli nur na stawie, ptak śmiejący się tak głośno, ani też bardziej aniżeli sam staw Walden. Jakież to towarzystwo ma ten samotny staw? Wszelako w jego wodach lazurowej barwy brak niebieskich diabłów, są jedynie niebieskie anioły. Słońce jest jedno, chyba że w pochmurną pogodę, gdy się wydaje, że świecą dwie tarcze, lecz jedna z nich jest pozorna. Bóg jest jeden, diabłu atoli daleko do samotności. Przebywa w licznym towarzystwie, postacie ma niezliczone. Przypis i zapytał go, jak ci na imię. Odpowiedział mu, na imię mi Legion, gdyż jest nas wielu. Nowy Testament, Ewangelia według świętego Marka, rozdział piąty, werset dziewiąty. Nie jestem bardziej samotny, aniżeli rosnąca w pojedynkę na pastwisku dziewanna czy mlecz, ani też liść fasoli, szczaw, giez koński czy trzmiel. Nie jestem bardziej samotny, aniżeli młyński strumień. Przypis, mowa o strumieniu Millbrook, który płynie przez Concord. Kogut na dachu, gwiazda północna, południowy wiatr, ulewa kwietniowa, odwilż w styczniu czy pierwszy pająk w nowym domu. Od czasu do czasu w długie zimowe wieczory, gdy sypie śnieg, a wiatr wyje wśród lasu, składa mi wizyty dawny mieszkaniec i pierwotny właściciel tych stron, który jakoby miał wykopać staw Walden, obłożyć go kamieniami i obramować lasem sosnowym. Snuje on opowieści o dawnych czasach i nowej wieczności. Spędzamy razem wesoły wieczór, ciesząc się towarzystwem i pogodną atmosferą, nawet bez jabłek czy jabłecznika. To najmądrzejszy i najzabawniejszy znajomy i bardzo go kocham. On zaś bardziej się ze sobą kryje, aniżeli robili to kiedykolwiek Goffe czy Wally. Goffe i Wally, dwaj sprawcy stracenia Karola Pierwszego, ukrywali się w różnych miejscach w Connecticut River Valley. I choć podobno już nie ma go wśród żywych, nikt nie wie, gdzie go pochowano. Przypis, prawdopodobnie mowa tu o greckim bożku Panie. Według Plutarcha za panowania cesarza Tyberiusza podróżni na statku płynącym w pobliżu wyspy Paxos usłyszeli wołanie: Wielki Pan umarł. Ponadto w moim sąsiedztwie mieszka pewna starsza dama, Przypis, mowa o przyrodzie, niewidzialna dla większości ludzi. Niekiedy przechadzam się z rozkoszą po jej ogrodzie pachnącym ziołami i zrywam lecznicze rośliny, słuchając jej baśni. Talent do nich ma niezrównany i niezwykle płodny. Pamięcią sięga czasów wcześniejszych aniżeli mitologiczne. Potrafi mi opowiadać o źródłach baśni i wydarzeniach, które dały im początek, albowiem zaszły w czasach jej młodości. Czerstwa i pełna wigoru starsza dama, która rozkoszuje się każdą porą roku i pewnie przeżyje wszystkie swoje dzieci. Jakże nieopisanie niewinna i dobroczynna jest natura. Słońce, wiatr i deszcz, lata i zimy, ileż dają zdrowia, ileż radości. I tyle mają zrozumienia dla naszego gatunku, że gdyby jakiś człowiek bolał kiedyś nad słuszną sprawą, odbiłoby się to na całej naturze. Promienie słońca by zblakły, wiatry szeptałyby litościwie, chmury by płakały deszczem, lasy potraciłyby liście i w środku lata stałyby okryte żałobą. Czyż mam nie odczuwać porozumienia z ziemią? Czyż sam nie jestem w pewnej części ulepiony z liści i roślin? Jaka pastylka! Przypis, mowa prawdopodobnie o pastylce Morrisona, którą opisuje Thomas Carlyle w Past and Present w rozdziale pod właśnie takim tytułem. Jaka pastylka zapewni nam zdrowie, spokój, zadowolenie? Nie ta, którą pozostawili nam moi czy twoi pradziadowie, lecz uniwersalny, roślinny, botaniczny lek naszej prababki, natury, która dzięki niemu zachowała na zawsze młodość i przeżyła tylu już starych parrów, żywiąc się dla podtrzymania zdrowia ich rozkładającym się tłuszczem. Przypis. Mowa o Thomasie Parr, który urodził się w Anglii w tysiąc czterysta osiemdziesiątym trzecim roku, a zmarł w Salop w tysiąc sześćset trzydziestym piątym roku, przeżywszy sto pięćdziesiąt dwa lata. Dla mnie panaceum to nie jedna z owych szarlatańskich mieszanek w buteleczce zaczerpnięta z wód Acheronu. Acheron, patrz, Styx. I Morza Martwego i dostarczana długimi, płytkimi wozami o czarnych plandekach, które widujemy niekiedy na drodze, przeznaczonymi do rozwożenia butelek. Przypis. Takimi wozami w czasach Thoreau domokrążcy rzeczywiście przewozili lekarstwa. Panaceum to łyk nierozcieńczonego porannego powietrza. Poranne powietrze. Jeżeli ludzie nie chcą go pić u źródeł dnia, cóż, musimy nawet zabutelkować pewną jego ilość i sprzedawać w sklepach dla dobra tych, którzy zgubili kwit na subskrypcję poranku na tym świecie. Aczkolwiek należy pamiętać, że nie utrzyma się ono do południa nawet w najchłodniejszej piwnicy, lecz powypycha korki o wiele wcześniej i podąży na zachód w ślad za aurorą.
Nie jestem czcicielem Higiei, córki owego starego lekarza, zielarza Eskulapa. Thoreau używa tu łacińskiego imienia, w mitologii greckiej to Asklepios. Jego córka Higieja to grecka bogini zdrowia. Nie jestem czcicielem Higiei, córki owego starego lekarza, zielarza Eskulapa, przedstawianej na wizerunkach z wężem w jednej ręce i czarą, z której wąż popija mleko w drugiej. Czczę raczej Hebę, podczaszynię Jowisza, która była córką Junony i dzikiej sałaty i która miała moc przywracania bogom i ludziom młodzieńczych sił zdrowotnych. Thoreau znów miesza imiona z mitologii greckiej i rzymskiej. Hebe to grecka bogini młodzieńczej urody, córka Zeusa i Hery. Według jednego z mitów Hera poczęła Hebę po zjedzeniu sałaty. Była zapewne jedyną krzepką, zdrową i silną młodą kobietą, jaka kiedykolwiek stąpała po ziemskim globie. I gdzie tylko się pojawiała, rozkwitała tam wiosna.